Cześć wszystkim z tej strony Kamil z Kryptowalu. Kryptowalut Witam was dzisiaj na sobotnim filmie. Dziś tematów oczywiście kilka Główny temat to airdrop tokenu 1inch. Airdrop tokenu, który ponownie tak naprawdę objawił nam się, bo miał on miejsce wczoraj. Ja o tym na Discordzie pisałem, więc jak ktoś jest na Discordzie to już tą informację miał wczoraj. Przedstawiono Dzisiaj wam to mówię w filmie i oczywiście pokażę, jak to odebrać i dla kogo ten airdrop był. Niektórzy odebrali po kilka, kilkanaście tysięcy dolarów darmowych pieniędzy, więc warto chyba to sprawdzić. Także jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście zostańcie w dalszej części tego materiału. Zerknijmy sobie najpierw na CoinGecko. Potężna korekta, 2% na Bitcoinie, 2% na Ethereum, 4% na Cardano. No normalnie świat się wali, ale za to Litecoin, trup, urósł o 12%. Natomiast. Ja Litecoina sprzedałem w okolicach, nie pamiętam, 100 dolarów, może nawet mniej. Mówiłem wam to, że pozbyłem, wam, pozbyłem się około roku, roku temu takich trupów jak właśnie Litecoin. Jak wtedy, co ja wtedy jeszcze sprzedałem? Chyba Monero, jak było bardzo nisko. Ktoś mi teraz może powiedzieć: Widzisz, on wrócił powyżej 200 dolarów spoko, ale on zrobił przez ten czas powiedzmy, nie wiem, 100-150%. Ale ja ten kapitał, który wtedy wziąłem, na bańce DeFiowej pomnożyłem razy 10. Pewnie co najmniej, więc musiałbym czekać prawie rok czasu, żeby zarobić 150%, a tak to ten kapitał pomnożyłem, później jeszcze się im bawiłem dalej, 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 i on tak naprawdę zarobił na siebie zdecydowanie więcej niż ja bym tego Litecoina wtedy trzymał. O tym mówiłem, jeżeli chodzi o trzymanie takich starych trupów, które tak naprawdę, ok, no teraz może urosły, no ale jeżeli trzymaliście je przez tyle czasu, a widzicie okazję gdzieś na innych rynkach, gdzieś na tych nowych projektach, że może coś tam się uda szybciej ugrać, no to może część takiego kapitału lepiej przerzucić właśnie na te nowinki. To jest oczywiście moje subiektywne podejście do tematu. Ja jestem zapewne bardziej doświadczony niż większość z Was tutaj na tym kanale. Szczególnie mówię tutaj o osoby, osobach nowych i nie boję się podjąć takiego ryzyka, i po prostu wiem, gdzie mniej więcej takie pieniądze ulokować, żeby szybciej je pomnożyć. Natomiast, jeżeli wy jesteście niedoświadczeni, no to zostańcie lepiej przy Bitcoinie i Ethereum i na tym lepiej wyjdzie, wyjdziecie niż oczywiście zabawę w jakieś tutaj przeskakiwanie między nowymi projektami. Co sobie najlepiej radzi? Dash, o widzicie kolejny trup, 63% zgarnął w tym momencie, Zilika 33%, zikaż kolejny trup, 26%, to są te waluty, o których ja wam mówię. Spoko, one urosły teraz o te 26%, 90% w ciągu 7 dni, ale teraz większość walut po tyle urosła. Binance Coin, taki trup z poprzedniej bańki no to rósł już grube kilkaset procent na przykład, tak? Ale Binance Coin naprawdę, jak widzicie sami po giełdzie Binance, rozwija się niesamowicie, co chwilę nowe funkcjonalności, co chwilę jakieś zmiany tam wprowadzają i to jest faktycznie dobrze prowadzony projekt, a nie takie tutaj, o Monero też podskoczyło, no, dlatego ja to, żebyście zrozumieli, nazywam trupami. Chcę Wam powiedzieć tylko o Jopie. ie IOP to jest token, który urósł ostatnio potężnie, zobaczcie, 4 dolary prawie zyskał w ciągu Januar, 16, 16 stycznia 600% od tego momentu, i kiedy ja wam o tym mówiłem? Mówiłem wam o tym projekcie w sprzedaży, kiedy jeszcze go można było kupić za śmieszne pieniądze. Ja go sam kupiłem tutaj za 55 centów. Pokazywałem wam to dokładnie na wykresie, kiedy ja go kupiłem. I mówiłem, że on będzie miał szansę na wzrost, bo silują go dużej YouTuberzy. Dużo z was oczywiście olało w te, w te, wtedy temat, nie zainteresowało się tym, a zobaczcie, w niecały miesiąc czasu 600%. I ja się dziwię, że ty, kolego lub koleżanko, nie masz jeszcze subskrypcji na tym kanale, żeby dowiadywać się o takich projektach. No, uciekło ci 600%, po prostu tak. <laughs> Więc wystarczy wcisnąć ten przycisk czerwony, zostawić włączone powiadomienia tym dzwoneczkiem, no i macie szansę na otrzymywanie oczywiście takich informacji. Ja już kończę robić nowe, nowe biuro, że tak powiem, nowe studio i już w ciągu kilku dni tak naprawdę wrócę do Was w pełni. Teraz trochę mniej mnie jest na Discordzie, natomiast za niedługo już oczywiście będę tam wrzucał więcej informacji, szczególnie na tą grypę, grypę. <grypę> grupę osób, która wykupiła tym przyciskiem wesprzeń obok, obok przycisku subskrypcji dostęp do takiej grupy na Discordzie, więc tam będę się więcej oczywiście wypowiadał. Dobra, przejdźmy sobie do tego airdropu One incha Airdrop miał miejsce wczoraj 12 lutego, oczywiście, i osoby, które tam tradeowały na One Inchu, dodawały płynność, no to takie tokeny im zostały przyznane tym, którzy jeszcze nie dostali podczas poprzedniego airdropu tych tokenów. Natomiast teraz zrobili dystrybucję 6 milionów dodatkowych tokenów, czyli to jest na ten moment no, ponad 30 milionów dolarów dla osób, które nie tradeowały właśnie na Muniswapie, czyli na tej platformie od One Incha, tylko tradeowały na Uniswapie. Czyli większość z was tradeowała na Uniswapie, to wy macie szansę, żeby taki airdrop odebrać. Warunkiem było to, że oczywiście nie mogliście być botem, czyli nie mogliście tradeować <laughs> jakimś tam botem. Musicie wykonać co najmniej 20 tradeów na Uniswapie. Musieliście wykonać co najmniej 20 tradeów na Uniswapie unikatowych, i co najmniej 3 z tych tradeów musiały się odbyć w 2021 roku. Więc tak naprawdę w tym roku, no niestety, ale przy tym gazie, musieliście co najmniej te 3 tradey wykonać i 20 tradeów ogólnie na Uniswapie. Jeszcze oni tutaj dopisali coś ciekawego, co mnie spotkało, że osoby, które będą są wybrane adresy, które są wybrane do tego adresu no, mogą być nie w 100%, że tak powiem, trafne. Czyli jakby no, my to prześledziliśmy jakoś, jakiś automat napisaliśmy, który nam te adresy ściągnął. Natomiast osoba, która na przykład tradeowała i wykonała jakby te warunki tutaj tego airdropa. No może akurat nie dostać takiego airdropu, może tych tokenów nie dostać. No i co? Przepraszam, za to, ale w sumie nic ich to nie obchodzi. Ja jestem jedną z takich osób, spełniłem warunek takiego airdropu. Wykonałem 20 trade'ów 3 w 2021 i takiego airdropu nie dostałem. Pff, także dupa. Dobra, ale jak sprawdzić, czy ten airdrop wam jest przyznany. Wchodzicie na One Incha, łączycie się portfelem tutaj normalnie, czyli na przykład Metamaskiem którym uważacie, że taki eldo wam się należy. Później naciskacie tutaj tą ikonkę i klikacie check. I wam tam wyskoczy informacja o tym, czy takie tokeny posiadacie w swoim portfelu, czy nie posiadacie. Wystarczy tyle tak naprawdę zrobić. Później te tokeny normalnie sobie odbieracie i możecie je na przykład sprzedać. Tak jak powiedziałem, niektórzy dostali po kilkaset, nawet po tam ponad tysiąc tych tokenów razy pięć ponad dolarów, czyli cena obecna incza, bo to jest naprawdę gruba gruba pensja którą mogliście dostać za darmo, jeżeli takie trady akurat uskutecznialiście, no i jeżeli mieliście farta, bo ja jak widać nie miałem. Do tych dropów ostatnio to w ogóle nie mam jakiegoś szczęścia, bo dużo tych airdropów jest, a jakoś mi się nie należą. Tak samo jak rejestracja na Polka Starter, to też mi się za bardzo nie udaje tam dostać. No cóż, dobra, przejdźmy sobie do Twittera. Tutaj gruba informacje o dodruku, kolejnym dodruku stablecoinów. 70 milionów stablecoina od Coinbase dodrukowane, ale tutaj hit, Miliard teterów nowych zostało wydrukowanych. Miliard teterów. Gdzie to wszystko idzie? No idzie to w rynek, oczywiście. Po to się drukuje stablecoiny, żeby kupować kryptowaluty, żeby skupować bitcoina, żeby skupować ethereum i to wszystko tak naprawdę leci w rynek. Zapewne to zrobiły te grubaski, które są tutaj na stronie Bitcoin Treasuries. <laughs> to jest strona, która pokazuje właśnie, ile grubasy mają tokenów na swoich portfelach. Oczywiście nie, nie cała ilość, nie, bo dużo podmiotów, że tak powiem, nie musi się z tego spowiadać, natomiast taki grayscale na przykład, czyli w sumie największy wieloryb musi się z tego spowiadać. No i te grubasy tutaj na tej stronie posiadają już 6% bitcoina. Łącząc wszystkie takie grube fundusze i grube firmy i grube takie pojedyncze portfele na rynku, to ja myślę, że mają oni około 20-25, może nawet 30% bitcoina. Tak to z pewnej wyliczeń wychodzi, że te grubasy, taka ścisła ta topka może być nawet z 30% Wszystkich bitcoinów na świecie nie wliczam w to giełd, nie wliczam to w kopalni, raczej mówię tutaj po prostu o dużych firmach. Tak samo, jeżeli w ogóle zobaczycie sobie na stronie tokenview.com i wejdziecie na grayscale, no to widzicie, że grayscale w ciągu ostatnich 24 godzin skupuje i bitcoina, i Ethereum, i Litecoina, i Bitcoin Cash'a. Pozbyli się tylko tak naprawdę trochę Ethereum Classic. ale tych pozostałych monet jak najbardziej skupują. No, zobaczcie, zresztą mile. Skupili tutaj tak naprawdę litecoina i klienci, i tak dalej. Sporo, sporo tego naprawdę mają. Informacje o, Juleswap, o Juleswapie, Julbi i Juldi będą listowani na giełdzie HitBTC. No spoko. Ja wam to mówiłem, że dużą częścią kapitału z tego projektu wyszedłem. Zrealizowałem naprawdę potężny zysk i wystarczy mi to. Pewna część tych tokenów jeszcze tam sobie leży i tak jak powiedziałem, jak im się uda wejść na Binance, no bo jednak gdzieś tutaj CZ Binance ich wspiera od początku, no to spoko, cena podrośnie jeszcze mocniej, ja sobie to sprzedam, ale zysk naprawdę już fajny zrealizowany. Parę informacji z bitcoin.org, czyli tutaj naszej rodzimej oczywiście strony z informacjami. Prezes Twittera Jack Dorsey ogłosił, że będzie współpracował z raperem i producentem Jay-Z. I przekażą oni łącznie 500 bitcoinów na fundusz finansujący programistów Bitcoin. No bo jak wiecie, jest to tak naprawdę organizacja non-profit, natomiast mają takich zewnętrznych sponsorów, którzy się po prostu chcą przyczynić do rozwoju kodu źródłowego Bitcoina. No i oni tutaj dorzucają no ponad 23 miliony dolarów na to, żeby ten bitcoin nadal się rozwijał, bo to jest ciągła praca. To nie jest tak, że Satoshi go napisał 10 lat temu, 11 lat temu i to tak wygląda do dzisiaj. Nie, tam weszło. Tysiące zmian do tego kodu, no i są potrzebne takie osoby, które po prostu będą to wspierały. JetMac Caleb sprzedał 140 milionów XRP w tydzień. Jest to oczywiście współzałożyciel i był dyrektor techniczny Ripple. Sprzedał właśnie 140 milionów XRP o wartości no, prawie 70 milionów dolarów. Jakoś to nie wpłynęło bardzo na, na cenę, natomiast ciekawe dlaczego on to sprzedaje teraz. Dlaczego on to sprzedał yy, koło 10-11 lutego, przed tymi wszystkimi jeszcze na, tak naprawdę głównymi rozprawami, może on coś wie, może jednak, tak jak ja wam to mówiłem, Binance nie wygra tej rozprawy, nie, nie a może ją nawet przegra. No i ciekawi mnie, dlaczego akurat w tym momencie sprzedał on te, te monety? Czemu nie sprzedał na poprzedniej górce, kiedy tam ten Lippel kosztował 70 centów jakoś, czy tam nawet 80, tylko dokładnie sprzedaje. Teraz, kiedy Lippel kosztuje w sumie ile 40 kilka, 50 kilka. 60 centów, okej, okay, no trochę podrosło, Spoko, nie? no ale ciekawostka taka. Tutaj hit. Przez chyba Elona Maska, Ilona Maska, żeby ktoś się tutaj nie doczepił, programiści Dogecoina wznawiają pracę nad tą kryptowalutą. Ostatnia duża aktualizacja tego projektu miała miejsce ponad 2 lata temu, ale tutaj główny z programistów tego projektu stwierdził, że kurde, no, kiedy Dodge wystartował, czyli po prostu jego cena wzrosła, w górę uwaga wróciła i chcemy utrzymywać walutę w dobrym stanie. No jakby ona sobie działała, tak, ale niczym więcej nie miała być, a jak widać będą coś tutaj tak naprawdę zmieniali. PayPal chce wykorzystać silną pozycję na rynku, promując swoją aplikację jako cyfrowy portfel dla krajowych walut cyfrowych CBDC oczywiście. Plan działania na PayPal przewiduje, że stanie się platformą dla CBDC. Szef firmy uważa, że banki centralne mogą rozprowadzać wydane tokeny konsumentom za pośrednictwem portfela oczywiście przygotowanego przez Paypala. Czyli jak wy będziecie chcieli mieć teraz e-dolara, no to ściągacie sobie portfel PayPal, czy już macie aplikację Paypala i stamtąd będziecie tym e-dolarem mogli zarządzać. Ciekawe, czy oni będą chcieli tak naprawdę kapitał i Wasze fundusze oddać jakiejś zewnętrznej firmie, w sumie prywatnej, nie? Nie wiem, czy, czy banki centralne szczególnie na to tak pójdą i nie będą chcieli raczej tutaj wypuszczać jakichś swoich aplikacji, na przykład, i mieć nad wszystkim pieczę tutaj, nie? I ostatnia informacja, taka negatywna z rynku DeFi, Cream Finance, schakowane na 37,5 miliona dolarów. Niestety, jest to problem z kolejną luką w kodzie źródłowym, czyli smart contract, niestety, ale wydał się e, dziurawy. No i niestety, jesteśmy świadomi potencjalnego eksploita i go badamy. Dziękujemy za wsparcie w naszym śledztwie. Cóż, 37,5 miliona niestety, ale poszło z dymem i na taką kwotę jakby ten protokół został tutaj okradziony, niestety. Cóż, no o DeFi, o tych wpadkach na DeFi słyszymy dość często. Może ostatnio trochę ucichło to wszystko, bo dużo z tych projektów, które zaczynały się tworzyć te kilka miesięcy temu już swoje wpadki zaliczyły i jakoś ich dużo nowych nie powstaje, więc teraz jeżeli coś powstaje no to dopiero po jakimś czasie, jak faktycznie jakiś tam kapitał zostanie zgromadzony, no to przykuwa oko hakerów, no i dopiero wtedy oni się tak naprawdę interesują, czy warto tam poszukać jakiejś dziury i zgarnąć jakieś, jakąś kasę, czy jeszcze trochę poczekamy, aż, aż ludzie tutaj zdeponują więcej środków i dopiero wtedy zaczniemy tam dłubać. No cóż, dlatego ja mówię, jak korzystacie z farm, to dywersyfikujcie je. Czasem nawet dobrze skorzystać z jakiejś farmy, która jest bezpieczniejsza. I mieć mniejszą stopę zwrotu, ale po prostu mieć bardziej pewny ten kapitał tam zdeponowany, niż wrzucać jakąś nową farmę, która daje nie wiem, 10 tysięcy skali roku, a się okaże, że mają mnóstwo dziur po prostu w smart kontrakcie, i te pieniądze mogą wam wyparować stamtąd, a wy się połasiliście po prostu na jak największą stopę zwrotu. Tak samo dla wszystkich osób, które interesują się farmami, jesteście nowi i wysłuchaliście tych ostatnio moich kilku filmów w tym temacie. Zainteresujcie się tematem impermanent loss, czyli nietrwałą stratą. To jest najważniejsza rzecz, która może Was uchronić przed tym, zrozumienie. Zrozumienie tej rzeczy może Uchronić Was przed tym, żebyście nie stracili pieniędzy na farmach. Dlatego ja korzystam z farm najczęściej stablecoin do stablecoina, jeżeli takie są, po to, żeby właśnie tej nietrwałej straty tak naprawdę nie mieć. Bo to, że Tether urośnie o centa, a USDC spadnie o centa, to mi się to tak czy się jak wyrówna. Ale jak tutaj macie stablecoina, a tutaj jakąś inną walutę, która nagle spadnie o 70%, to wam się nie na farmie aż tyle tych tokenów tej waluty, żebyście po prostu wyszli chociażby na zero. Więc poczytajcie o tym, bo to jest tak naprawdę najważniejsza rzecz w tej całej zabawie. Dobra, także w tym materiale to już było na tyle. Zapraszam do Discorda, zapraszam do zostawienia łapy w górę. No i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!